Mapa skarbów, ziemska egida, znajduje się na terenie Naku Tedek. Należy skierować się na prawo od drzwi prowadzących w głąb ruin. Tam za namiotami można przeskoczyć z korzenia do wnętrza budynku, gdzie znajdziemy mapę. Skarb w postaci unikatowej tarczy ukryto na obszarze zapadliska bezbożnych. Tam przy jednym z mostów znajduje się wieża. Obchodząc ją naokoło po korzeniu, dotrzemy do przycisku, który otworzy drzwi do skrzyni ze skarbem.